Ja bym powiedział krótko trzy rzeczy pod wpływem tego, co pani przed chwilą powiedziała. Po pierwsze, Albert Einstein kiedyś powiedział, że miłość to jest najdziwniejsza rzecz na tym świecie, bo ona się mnoży, kiedy się ją dzieli.
No właśnie.
Po drugie, uderzyło mnie coś takiego podczas lektury książki, bo ona jest również opowieścią o niezwykłych życiowych scenariuszach pisanych przez wielkiego scenarzystę, o ile on w ogóle istnieje. Tego wielkiego scenarzystę pisanego przez wielką literę W i S.
Istnieje.
Bo uderzyła mnie taka myśl, że to jest książka o miłości. To jest przede wszystkim książka o miłości. E, proszę zobaczyć, w tym wielkim scenariuszu wyrazem najwyższej miłości jest wypuszczenie.